Teatrzyk, Teatr Narodowy Radia Roxy przedstawia Zdrada, rozstanie, rozwód, upokorzenie, depresja. Co sytuacja? <laughs> To okazja do śmiechu. Ile tu pożywki do żartu, <laughs> ile paliwa dla dowcipu. No dobrze, ale to wszystko potem. Teraz czas trochę popłakać.
Patryk! Patryk!
Co?
Podrap mnie po plecach. O, super. Weź jeszcze, poczekaj, bo tu niżej jeszcze mnie podrap, dobra? O, o, no dobrze. Słuchaj, a tak w ogóle to muszę ci coś powiedzieć, ale drap mnie cały czas. <clears throat> Muszę od ciebie odejść, wiesz?
Ale, ale dlaczego?
A nie przestawaj drapać, drap, śmiało, tutaj. No. Słuchaj, no muszę odejść, bo traktujesz mnie jak jakieś zwierzę.
Co? Co?
Drap, drap, drap. No traktujesz mnie jak jakieś zwierzę, wciąż mnie drapiesz.
Ale Sylwia, ty cały czas mi przecież każesz się drapać i dla ciebie zapuściłem, no zobacz, paznokcie.
No właśnie, zapuściłeś paznokcie, szpony. Ja się czuję jak w pazurach jakiegoś zwierza. Drap mnie, nie przestawaj.
Ale, Sylwia, to jest bez sensu. Każesz mi się drapać i mówisz, że odchodzisz, bo cię drapię.
Weź tutaj pod łopatką jeszcze, weź, proszę cię, no weź, o, dziękuję, o, podrap, no.
Sylwia.
Co? No, ojej. Nasza relacja po prostu mi uwłacza. Ja muszę od ciebie odejść, bo ja się czuję jak samica jakiejś małpy albo kozy, jak mnie drapiesz. Poza tym ty ze mną kopulujesz.
No ale przecież ty lubisz seks.
No i co z tego? To nie jest powód, żeby wykorzystywać moje słabości i traktować mnie, jakbyśmy mieszkali w dżungli na drzewach. Ja nie jestem małpą, odchodzę.
Poczekaj. Zostań.
Dlaczego niby?
Kupiłem banany.
Ba... Banany? O.